Andiamo!
Zostaw to kółko w spokoju. Dobra, masz rację, o tym zapominam, wiesz? Już mam rączki tutaj, wszystko gra. No i tak nie do końca, ale będę starał się to wolniej robić. To jest jakiś, wiesz, chory nawyk, nie?
Li abbiamo appena graffiati! È rimbalzato!
Rimpassato. Krzywi ryja, wydatnie. <laughs> Po tych trzech strzałach. <laughs> Tak, tak, denerwuję, denerwuję, wiem. Ja zdaję sobie z tego sprawę, ale wiesz, to tak... To tak samo yy, Kinumox jak z dziewczynami. Niby wiesz, że masz nie pierdzieć przy paniach, bo to w niczym nie pomaga, wręcz przeciwnie, ale jednak czasem ci się wymsknie. <laughs> Mam nadzieję, że dogłębnie wyjaśniłem, co mną kieruje. <laughs> Ale to teraz dla zdrowia nie wolno wstrzymać. No tak, no ale też nie wyrwiesz, nie? <laughs> Dziękuję za Fallouta. No ale właśnie to w związkach to kurde... Pierdzenie jest, mam wrażenie, takie bardzo pokrzywdzone i omijane, nie? Bo mówi się, nie wiem, przeżyliśmy tyle lat, tyle razem przeszliśmy, a nikt nie mówi przepierdzieliliśmy, przepierdzieliliśmy, przepierdzieli, przepierdzieliśmy, przepier... <laughs> Przepierdzieliśmy razem tyle lat, nie? <laughs>
Stato nemico danneggiato! Hanno ferito il cannoniere, sarà dura colpire qualcosa!
Lodówka? Dobrze.